Siema, z tej strony Dominik, a w dzisiejszym filmiku opowiem wam, kim jest jedyny w swoim rodzaju niepowtarzalny Ricardo Milos. Zapraszam do oglądania. Ricardo Milos jest brazylijskim modelem, stripteaserem. Śmiało mogę powiedzieć, że jest on gwiazdą porno. I to gejowskiego. Nie wierzycie? No, sprawdźcie sami w takim razie. Urodził się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Rio. Stał się bohaterem niezliczonej ilości memów i remiksów. Najpopularniejszy filmik z jego udziałem na YouTubie przekroczył już dziesięć milionów wyświetleń. Jego popularność znacznie wzrosła w drugiej połowie od dwa tysiące osiemnastego roku, a nieco później także w Polsce. Głównie za sprawą bejtowych filmików na TikToku,
You sure you want to do this, little girl? I mean, what if, what if we're dangerous?
What if I am?
a następnie w różnych, jak dla mnie, zajebistych przeróbek. Pewnie co najmniej dziewięćdziesiąt procent z was pewnie trafiła na Ricarda, kiedy oglądaliście jakieś wyeksponowane baby i wtedy wyskakiwał ten brazylijski koks. Ricardo miał swoją stronę ricardo milos kropka net. W dwa tysiące dwunastym roku istniały informacje o stripteaserce i archiwum jego zdjęć. Ale po dwa tysiące dwunastym wszystkie informacje o Milosie zniknęły z witryny. Portal jest teraz niedostępny. Niektóre informacje są nadal przechowywane w archiwach internetowych. Na przykład strona twierdzi, że Ricardo ma tytuł magistra w dziedzinie seksuologii. Oczywiście to żart. Milos ukończył szkołę średnią w Miami Springs, a następnie University of Miami ze stopniem Business Management. Teraz przedstawię wam parę ciekawostek związanych z jego social mediami. Oczywiste jest to, że w internecie mnóstwo osób tworzy fake konta, podając się za naszego brazylijskiego gladiatora.
Ale istnieje jego stare konto na Facebooku. Nie mam pewności, czy używa go do dziś, ale szczerze w to wątpię. Jego najstarsze zdjęcia pochodzą z dwa tysiące dziewiątego roku. Wydaje mi się, że nikt wtedy nie czuł potrzeby, aby w tym czasie podrabiać się pod jego osobę. Więc jestem pewien, że to jego profil. Tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Twitch. Tego się mało kto z was pewnie spodziewał, ale Ricardo aktualnie streamuje na Twitchu. No ale czy na pewno? No moim zdaniem nie. Jednak istnieje Brazylijczyk, który się za niego podaje. Uff. I najczęściej streamuje z Lola. Oczywiście był to bardzo sprytny ruch, bo z pewnością wiele osób się nabrało, że ten już nieco starszy i umieśniony Brazylijczyk to mógł być właśnie on. Ale no, ja nie daję temu wiary. Yahoo! dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku Ricardo Milos dostarczył pierwszą aktualizację od sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. W swojej grupie publicznej na Yahoo! Milos napisał, że obecnie mieszka w Fort Myers na Florydzie i, koncert... i koncentruje się na wychowaniu trzynastoletniego syna. Wow. W aktualizacji Milos wezwał społeczność internetową do zaprzestania wysyłania mu me- <laughs> wysyłania mu memów na podstawie niesławnego wideo jackbutt kropka com, skąd pochodzi jego oryginalne wideo, w którym tańczy. Dodając, że może dojść do procedur prawnych usuwania filmów z nieautoryzowanym wykorzystaniem zdjęć. Ujawnił również, że popularność memu nie przyniosła mu żadnych korzyści. Szczerze, nie mam pewności co do tego, czy jest to fake, czy nie. Informacja ta wydaje się bardzo prawdziwa, no ale jestem w stanie za bardzo zgłębić tego tematu, a zależy mi na tym, by przekazywać w miarę możliwości rzetelne i prawdziwe informacje. Ale tylko w tym filmiku, nie tak jak w moich ostatnich. A czy e, moim zdaniem jest to prawda. No ale mogę się też mylić. Na koniec zaprezentuję wam filmik, w którym ja go zobaczyłem pierwszy raz. Było to gdzieś na początku stycznia chyba. Jeżeli się nie mylę, później widziałem go coraz częściej i w końcu zaciekawiło mnie to, kim jest ten gość. W linku podam wam oczywiście źródła, które pozwoliły mi w miarę możliwości przekazać wam te wszystkie informacje. No i jeżeli sami znacie jakieś ciekawostki lub zauważyliście, że zrobiłem jakiegoś babola w tym, co powiedziałem, fajnie by było, jakbyście napisali to w komentarzu. No to nara.
Hit or miss, I guess they never miss. You gotta Boyfriend, I bet he he go find another girl and he won't miss ya. They never miss. Hit or miss, hit or miss, I guess they never miss. Got a boyfriend, I bet he he go find another girl and he won't miss ya. They never miss.